Witajcie już świątecznie w kolejnym odcinku RokVitaNews. Zachęcam do zobaczenia, co działo się w listopadzie w Rok Zator. Zaczynamy od zajęć plastycznych, które jak wiele innych odbywają się teraz online.
Proszę.
A to możemy tam do środka, do woreczka włożyć i watę, i lawendę.
Tak jest. Waty dlatego, żeby troszeczkę ten woreczek był taki wypukły. I z tą watą, dobra?
A to obojętne, czy wata do przodu, czy lawenda?
Obojętne, obojętne. I potem macie tam sznureczek wciągnięty i sobie ściągacie i robi się nam z tego taki fajny woreczek. Dobra? Takie kropeczki zrób na tej lawendzie i bardzo ładnie. A Martynka? Pokaż swoje dzieło. Też bardzo ładnie, super. A w listopadzie spotykamy się na zajęciach plastycznych online w formie właśnie na platformie Zoom. Dzisiaj odbędą się zajęcia w dwóch grupach. Będziemy robić takiego kruka na plasterku z drewna. Myślę, że jest to fajna forma i odskocznia dla dzieci od tej nauki zdalnej. Niestety znaleźliśmy się w takiej sytuacji, w której nie możemy się spotykać z sobą, więc po prostu chcemy tym naszym dzieciom zaproponować też inną formę zajęć i żeby o nas pamiętały i żebyśmy mogli też robić różne takie fajne rzeczy. Na dzisiejszych zajęciach w modnym stylu zaczęliśmy już tworzyć świąteczne dekoracje. Dzisiaj wykonywaliśmy takiego reniferka z materiału z flaneli. Wykorzystaliśmy proste materiały, patyczki, szyszka, gałązki. Troszeczkę tutaj trzeba było przyszyć, doszyć i powstał taki świetny reniferek. Myślę, że będzie on świetną dekoracją na tegoroczne święta.
Na zajęciach ceramicznych dzieci wykonały sowy i Mikołaje. Zobaczcie.
W listopadzie ruszyły też zajęcia świetlicowe online.
W naszym Domu Kultury cały czas coś się dzieje. Od dzisiaj zaczęliśmy zajęcia świetlicowe online. Zobaczcie sami.
Macia sobie radzi jakoś. Fajne, fajne, nie? Takie patriotyczne drewienko będziemy dzisiaj robić.
Podsumowany został konkurs fotograficzny, na który zostały wysłane przepiękne zdjęcia.
Właśnie podsumowaliśmy konkurs Moje ulubione miejsce w Polsce. Był to konkurs fotograficzny przygotowany z okazji Święta Niepodległości Polski. Do konkursu napłynęło ponad 30 zdjęć. Warunkiem udziału w konkursie było również uzasadnienie, dlaczego to miejsce sfotografowaliśmy, dlaczego to miejsce właśnie wybraliśmy. No, powiem szczerze, że tutaj królowały góry. Okazuje się, że chyba uwielbiamy swój czas wolny spędzać w Bieszczadach, w Tatrach, ale też były i miejsca ciekawe z całej Polski. Jury, które kilka dni oglądało bardzo dokładnie wszystkie zdjęcia, przyznało jedno Grand Prix, 6 nagród głównych, 10 wyróżnień, a wszystkie osoby, które nadesłały do nas swoje zdjęcia, otrzymają ceramiczne niespodzianki.
W Domowym Domu Kultury ciągle coś się dzieje. Zobaczcie!
No i po raz drugi musimy się przenieść z naszą kulturą do sieci. Tym razem zapraszamy Państwa na nowy cykl Bardzo Dobry Wieczór. W ramach tego cyklu mamy wykłady, koncerty, spotkania, prezentacje. Mamy spotkania literackie z Krzysztofem Bigajem, spotkania dziennikarskie z Łukaszem Dziedzicem. Trochę dobrej muzyki, trochę dobrej literatury. W każdy wtorek i każdy czwartek o godzinie 16:30. To jest w czasie rzeczywistym. Jeśli komuś nie uda się zdążyć na tę godzinę, to zapraszamy później. Możecie sobie odtworzyć w każdym dowolnym momencie. Filmy zostają na naszym kanale na YouTubie. Również pokusiliśmy się o nagrywanie własnych koncertów, koncertów online. Na 11 listopada zrobiliśmy fantastyczny koncert z Asią Trafas. No a teraz przymierzamy się do kolejnego koncertu, właściwie do kolejnych dwóch koncertów. Nasza orkiestra Dęta nagra też koncert niespodziankę. No i będziemy nagrywać koncert świąteczny, tak żeby Państwa wprowadzić w nastrój świąteczny, chociaż za pomocą sieci, za pomocą koncertów online.
Dom Kultury zamienia się obecnie w świąteczną fabrykę. Takich ilości upominków nie powstydziłby się sam święty Mikołaj.
W naszej pracowni przed świętami dużo się dzieje. Proponujemy w tym roku dla dzieci pakiety Zrób to sam. Można zakupić pakiet renifera albo pakiet ze skrzatem. W każdym z nich znajdą dzieci dla siebie wszystkie materiały potrzebne do zrobienia gotowej maskotki, reniferka albo skrzata. Poza tym można zamówić u nas ceramikę wykonaną ręcznie jako ozdobę choinkową albo pakiety przygotowane dla przedsiębiorców jako prezent dla pracowników.
To już wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w jeszcze bardziej świątecznym wydaniu naszych wiadomości.